To ocet.
Witam serdecznie na drugim zlocie grupy Swojskie Gotowanie i Wędzenie oraz wszystkich miłośników domowych wyrobów.
Ten piknik ma być właśnie inspiracją, żeby zrobić te domowe wyroby, wymienić swoje poglądy, zrobić zakupy, wszystko, co jest potrzebne do robienia domowych wędlin i wyrobów.
Przyjechaliśmy, ponieważ uwielbiamy zdrową żywność, zdrowe wędliny, uwielbiamy pana Rączkę, pana Koszewskiego i po prostu jest rewelacyjnie i zapraszamy wszystkich.
Od trzech lat do Jelux można przyjść samemu, zrobić zakupy detaliczne, samemu zrobić kiełbasę. Czasami wydaje się, że to jest bardzo ciężkie, ale naprawdę robienie kiełbasy jest bardzo proste. Można ją zrobić nawet w domowym piekarniku, smaczną, dobrą, bez konserwantów.
Będzie robiona kiełbasa leśniczego oraz pieczeń leśniczego z gotowej mieszanki przypraw, którą również ja wymyśliłem. Po pierwsze to jest jakość mięsa, po drugie przyprawy. I wiadomo, że jak zrobimy sami, wiemy, co jemy i to jest chyba ta, ta cała taka magia tego, tych swojskich wyrobów.
Robimy swojskie kiełbasy, swojskie wędliny już od ponad dziesięciu lat. Przyjechaliśmy tutaj dlatego, żeby skorzystać z doświadczeń ludzi, którzy tutaj są na tym zlocie, tak jak na przykład pan Koszczewski czy pan Rączka, których mamy możliwość na co dzień oglądać w różnego rodzaju programach. No i oni są naszymi inspiratorami.
Fajna impreza, dużo ludzi, a do tego będzie fest smacznie. No i przyjechał żech tu na zaproszenie firmy, z którą współpracuję, która też oczywiście zafunkcjonowała w moim programie Rączka Gotuje, a jest to mianowicie producent jelit, firma Jelux. Bez jelit ani rusz, ani wusztu dobrego, ani inkszych dobroci.
Zaopatrujemy przemysł mięsny w kraju i za granicą. Jesteśmy obecni, można powiedzieć, na każdym kontynencie na świecie.
Dostaliśmy zaproszenie przez firmę Jelux, bo jesteśmy klientami firmy. No i od samego rana jesteśmy, podoba nam się, super impreza.
Najbardziej jestem tutaj zachwycona, że mam zdjęcie z Remigiuszem Rączką. No mogłam być blisko, wysłuchać go, tych rad różnych, te przyprawy, jak przyprawia te potrawy, wszystko, no super było.
Postaram się zrobić pyszności. Na początek wariacja z krupniokiem, ale nie będzie krupniok w jelicie, ino będzie torcik z niego. Potem będzie dobry gulasz, a na koniec zrobimy kiszkę ziemniaczaną, czyli wykorzystanie jelit, ale z filongiem właśnie kartoflanym. To będę robił ja, a oprócz tego jest kupa innego dobrego jedzenia, no i oczywiście trunków.
Jesteśmy Browar Wodzisław, świeżo założona inicjatywa w zeszłym roku. Mamy piwa rzemieślnicze najwyższej jakości, w tym Księżna Konstancja, jedyne w Polsce piwo z płatków róż. To jest najsłodsze z naszej oferty piwko, delikatne.
Mamy szereg konkursów. Nagrody bardzo fajne, bo i można wygrać roboty planetarne, i ostrzałki do noży, i maszynkę do mielenia mięsa alfa. Główną nagrodą jest również wędzarnia elektryczna.
Na zlocie Jeluxa e, firma Handy wystawia się z częścią swoich produktów, które są używane do szeroko pojętej gastronomii. E, tutaj mogę przedstawić nasz piec. Akurat e, produkty, które są w piecu, mi się przygotowały. Będą gotowe e, do spożycia. E, z niektórych jeszcze będziemy, tak jak ze skrzydełek, e, obsmarowywać je sosem barbecue i jeszcze podpiekać. Takim hitem, który robi u nas furorę, są zapiekane warzywa, szczególnie marchewki.
Zainteresowały mnie stanowiska wszystkie, ale najbardziej z nożami. Są to ręcznie robione noże, nie żadna produkcja hurtowa, tylko widać, że pan wkłada w każdy nóż swoje serce.
Noże z manufaktury Voisart, no bo jak oczywiście wiemy, dobre noże w kuchni to podstawa, nieważne czy jest to wędzenie, gotowanie czy praca z mięsem. Rękojeści na tych tasakach robimy z mikarty, czyli jest to laminat wysokociśnieniowy. Robimy na nich taką fakturę antypoślizgową.
Żeby uzyskać rewelacyjny smak w kuchni, niezastąpionymi produktami są właśnie sosy. Firma Tarsmak jest na rynku od trzydziestu lat. Specjalizujemy się w produkcji sosów, majonezów, keczupów, musztard oraz farszów. W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy kilka propozycji. Jest to kanapka z karkówką marynowana w musztardzie francuskiej, jak i polędwica wołowa z sosem serowym. I również pokazujemy tutaj, jak w szybki sposób przygotować właśnie sałatkę. E, tak naprawdę mamy tylko pomidorki koktajlowe, sałata, cebula, e, oliwki, e, kurczak i do tego lejemy nasz dressing musztardowo-miodowy.
Jestem Łukasz Szymon Gamon, jestem ambasadorem marki firmy Borniak. Przyjechaliśmy tutaj na ten zlot po to, żeby pokazać, jak łamiemy przepisy i robimy coś innego niż wszyscy na wędzarkach. Nasze wędzarniki służą do tradycyjnego wędzenia, ale możemy na nich również przygotować ciekawe rzeczy, takie jak wędzone krewetki, żabie udka, wędzone owoce i co tylko sobie wymarzycie. Są idealne do barbecue, podwędzania i wszystkiego rodzaju rzeczy, które sobie wymarzycie z dymem.
sto dziesięć stopni, maksymalnie do stu trzydziestu. To są takie temperatury, które uważam, że bardzo pozytywnie działają na mięso. Takim przewodnim hasłem barbecue jest low and slow, czyli powolutku, bez stresu działamy sobie na tym mięsie i dzięki temu ono jest mega soczyste, smaczne. Ten czas obróbki i temperatura to jest chyba najczęściej zadawane pytanie. No i druga rzecz, jaka jest najlepsza przyprawa do steka? Bardzo dużo ludzi jakby pr-, szuka takiego idealnego smaku w przyprawach, a tak naprawdę wydaje mi się, że taka prostota i kwintesencja smaku tkwi w danym produkcie i trzeba ją tylko wyprowadzić, ja tak uważam, solą, pieprzem i generalnie nie trzeba cudować, żeby zrobić coś, y, super.
My dzisiaj reprezentujemy firmę Ostrzenie Noży Tomasz Kocela z Krakowa. Nikt nie lubi gnieść pomidora, każdy lubi normalnie pokroić pomidora. Tak samo z obróbką mięsa, ze wszystkim. Jeśli nóż straci krawędź, przychodzi się do nas. Jeśli nóż ma już tak zwanego banana albo jest całkowicie stępiony, ale w jednym na przykład konkretnym miejscu, to stalka nam już tego ani ostrzałka nie wyprowadzi. Tak przygotowany nóż przetnie nawet półcentymetrowy plasterek pomidora.
Warsztat Terapii Zajęciowej Żor. Od ponad roku współpracujemy z firmą Jelux, a dzisiaj tutaj y, prezentujemy pracę naszych podopiecznych z warsztatów terapii zajęciowej, którzy przebywają w siedemnastu pracowniach.
Przygotowaliśmy również występ Piotrka Herdziny wraz z jego zespołem. Piotrek jest z nami związany od bardzo, bardzo wielu lat, bo również zaczynał jako rzeźnik prowadzący swój zakład wędliniarski, później zajął się śpiewaniem, więc pomyśleliśmy, że skoro ten nasz zlot jest taki właśnie branżowy, związany z wędliniarstwem, to chcieliśmy zapraszać osoby, które też są w tej branży z nami związane.
Jest dużo atrakcji dla dzieci, malowanie twarzy, wata cukrowa, popcorn, no wszystko co najlepsze i najciekawsze i, i atrakcyjne.
Bardzo mi się podobał ten zlot, jestem tutaj drugi raz i oby było tych zlotów coraz więcej.